Witam na kanale PigeonPoland. Mamy dzisiaj siódmy dzień karmienia gołąbków. No i mam tutaj na starcie taką smutną informację, że został nam tylko ten jeden mały. Niestety ten drugi nie przetrwał dzisiejszej nocy, co zasmuciło mnie, więc jestem, że tak powiem, troszeczkę dzisiaj już <clears throat> zasmucony, rozgoryczony, nie wiem jak to nazwać, bo wierzyłem, że ta dwójka przeżyje. Teraz yy, mam nadzieję, że chociaż ten jeden nam gołąbek przeżyje. Tamten coś wczoraj nie chciał tak jeść zbytnio, no trzeba było mu, można powiedzieć, że na siłę yy, na siłę trzeba było go karmić, namawiać do otwarcia dzioba, że tak powiem, się wyrażę. Został nam ten młodziak. Mam nadzieję, że on przetrwa. Jeśli nie, no to, to więcej takich, że tak powiem, gołąbków późnych, czy gdzieś bez, bez, bez rodziców, bez opieki nie będę po prostu starał się wyciągać, <clears throat> bo po prostu no, wkłada się w to czas, tak, yy, poświęca się swoją uwagę, a później są takie sytuacje, że, że właśnie yy, no jest się zmieszanym, czy gdzieś się popełniło błąd, czy coś, no tutaj się doszukuje człowiek swojej winy, ale to no to jest, to jest ciężko, to są jednak pisklaki, to są pisklaki gołębia, także Także, także widzimy się dalej, później po karmieniu, yy, popołudniowe, wieczorne nagramy sobie i zobaczymy, jak tutaj dalej będzie postępował proces z tym gołąbkiem dalej.
Jeżeli interesuje Cię to, czy uda nam się wyciągnąć tego jednego pisklaka, zostaw suba, by być na bieżąco.
Gołąbek nakarmiony, idzie teraz sobie odpoczywać pod lampę. Widzimy się na kolejnym karmieniu, czyli gdzieś za trzy godzinki.
Także, także zapraszam do oglądania dalszego materiału. Mamy tutaj obiadek dla gołąbka. Podajemy. Siódmy dzień. Kolejne karmionko. Gołąbek. Widziałem, gołąbek zaczyna powoli otwierać oczy. Także jest dobrze. Mam nadzieję, że chociaż ten jeden nam tutaj wyjdzie. I, i zobaczymy, zobaczymy. Yy, zobaczymy, jak dalej będzie szło. No mam nadzieję, że już powoli z górki idzie. A później zrobimy sobie tutaj akcję, że wybierzemy dla niego imię w komentarzach i komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, yy, imię z komentarza, w którym będzie najwięcej lajków, to będzie imię gołąbka. I później będziemy pokazywać jego przygody, jak sobie lata, jak tam sobie samca bądź samiczkę dobiera i takie tam. Gołąbek sobie pojadł. Teraz idzie odpoczywać. Jest godzina szesnasta dwadzieścia, więc następne karmienie gdzieś koło dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści. Tak, nawet dziewiętnasta trzydzieści do dwudziestej. Myślę, że powinno mu wystarczyć. No i co? I nagram w sumie podwieczorek, kolację. Także do później. Mamy wieczorne karmienie gołąbka. I tutaj gołąbek sobie piszczy. Jest głodny. Kropelkujemy mu tutaj delikatnie, powoli, żeby mógł sobie przełknąć. Kropelka po kropelce w dzióbek. Już spokojnie, spokojnie. <clears throat> Damy mu chwilę przełknąć, delikatnie odpocząć. Jeszcze mu został mililitr do podania. Trzeba starać się do <clears throat> dolnej krawędzi dzioba igiełką dotykać, żeby mu krople tego, tej zawiesiny, co mamy z kaszki ryżowej z mlekiem, płynęły prosto do gardła, bo tak to może wpaść gdzieś nam tutaj do nosa, a tego chcemy uniknąć. <clears throat> Także dobra, dokarmię go i za chwilę, za chwilę podsumowanie. Gołąbek już jest po karmieniu, jest najedzony i co zauważyłem przy tym karmieniu, że nasz gołąbek dostaje tutaj już zalążków piórek. Na głowie to dosyć mocno jest widoczne, na grzbiecie, na wolu. Także to zwiastuje nam całkiem dobry znak. <clears throat> Gołąbek zaczął już otwierać oczy. E, jeszcze nie ma cały czas otwartych, ale tak jak tutaj może będzie widać, delikatnie ma otwarte teraz, ale już tak do połowy otwiera oczko, także, także jest dobrze. Także gołąbek sobie rośnie. Pod lampą ma ciepło i trzeba go teraz włożyć. Także ja za chwilkę tutaj przejdę do podsumowania.
Gołąbek grzeje się pod lampą, a ja szybko podsumuję dzień siódmy karmienia gołąbka zastępczym mlekiem z kaszką ryżową. Gołąbek ma się dobrze, jest najedzony, pod lampą ma fajnie ciepło. Dostał zalążków piórek, co mnie cieszy. Myślę, że teraz już, już wszystko będzie szło w bardzo dobrym kierunku. Jeszcze myślę trzy cztery dni na mleku i już myślę, że otworzy oczy i spróbujemy mu podać jakieś drobne ziarenko. Także ode mnie na dzisiaj tyle i widzimy się przy ósmym dniu.
Witam, mamy dzisiaj ósmy dzień karmienia gołąbka. Jest yy, gołąbek już nakarmiony, leży sobie pod lampą i jako że jest po śniadaniu, to dajemy mu odpocząć. Także, także widzimy się przy następnym karmieniu. No i mamy dzień ósmy karmienia malucha. Jak widać tutaj igiełką podawane jest mleko z kaszką ryżową. Maluch głodny już. Także najwyższa pora mu dać obiadek. No i za chwilę przechodzimy do momentu po karmieniu. Tutaj mały ma kropelkowane mleko z kaszką do dzioba. I tak jak mówiłem, przy dniu siódmym najlepiej to kropelkować na dolną, na dolną część dzioba. W górnej, żeby się tam nic nie dostało, żadna, żadna kropelka nie wpadła do nosa. I on sobie tutaj swobodnie przełyka. Już jest tak fajnie podjedzony troszeczkę. Także, także za chwilę po karmieniu trafi pod lampę. Jak widać, oczka już otwiera. I tutaj, tutaj jeszcze można zauważyć takie kropeczki na nim, także zalążki, zalążki pałek, piórek się już formują. Maluch najedzony. Teraz sobie odpoczywa do podwieczorku i później kolacja. Także myślę, że po trzecim karmieniu zrobimy sobie podsumowanie. Kolacji już nie będę nagrywał. Także, także mam nadzieję, że ten dzień dzisiaj zakończymy sobie po podaniu trzeciego posiłku. No i jutro zaczniemy sobie dziewiąty dzień od śniadania. Mamy tutaj podwieczorek u naszego gołębia Henia. Gołąb Henio patrzy. I tutaj, o proszę bardzo, kropelkowanie do dzioba. Taka kaszka jest troszeczkę gęstsza zrobiona, żeby było to bardziej treściwe, ale przez igłę przechodzi.
Ładnie gołąbek współpracuje. Także, także będzie zaraz chwila, moment najedzony. Mamy tutaj pięć mililitrów ponad i zobaczymy, ile zje, kiedy już nie będzie chciał jeść. Nasz głodomorek gołąb Heniu wcina. W sumie to jeszcze imienia nie wybraliśmy dla niego. Można w komentarzach pisać, jak tutaj ma mieć na imię, ale myślę, że Heniu jest spoko imieniem. Gołąb Heniu, przygody gołębia Henia. Także dostaję, dostaję teraz podwieczorek, jeszcze przed nim kolacja. I podsumowywując ósmy dzień, w sumie ósmy dzień zleciał dość szybko, zleciał bez jakichś tam komplikacji, bez jakichś dziwnych akcji. Gołąb ma się dobrze, nawet mógłbym stwierdzić, że bardzo dobrze. Podczas jedzenia dobrze współpracuje, przy lampie się grzeje, także ma odpowiednią temperaturę. Jak było można zobaczyć wczoraj, dostaje już tych takich zalążków pałeczek, żeby, żeby pióra <clears throat> się zaczęły wykształcać. Także myślę, że jest progres. No i co, nie zanudzając, tutaj nie przedłużając, widzimy się na dniu dziewiątym. Dziewiąty, dziesiąty dzień będzie nagrany w jednym materiale, także, także zapraszam do oglądania kolejnych, kolejnych materiałów i zobaczymy, jak tutaj będzie wszystko postępować, jak gołąb zacznie już, już obrastać w piórka, obrączkowanie, nadamy mu numer. Także zapraszam do oglądania i zapraszam, zapraszam do subskrybowania. Jeśli, jeśli podoba się Wam tutaj ten materiał, zostawcie subika na kanale, zostawcie po sobie ślad, lajka, komentarz. Yy, możecie pisać imię, jakie możemy gołąbkowi nadać. Także, także nie przedłużam dzisiaj już więcej, nie ględzę. Dzięki za uwagę, PigeonPoland.